Cześć, z tej strony Jaro, witajcie w nietypowej lekcji, ponieważ dzisiaj nie będziemy opracowywać jednej piosenki, opracujemy sobie kilka piosenek. Jakie? No to pewnie już widzicie w tytule, ja jeszcze nie wiem, z tego względu, że zobaczę, jakie były wasze propozycje, jakie pytania, o jakie piosenki pytaliście. Słuchajcie, zrobimy sobie takie piosenki, które są na tyle proste, że nie potrzebują opracowania tak naprawdę, bo de facto mamy trzy akordy na krzyż i tylko byśmy musieli się nauczyć tak naprawdę właśnie ze schematu, sekwencji danej, bicia i tyle. I możemy po prostu grać i śpiewać. Także zaczynamy. Chcę być bliżej, jeszcze bliżej. Pierwszą piosenkę, jaką sobie weźmiemy, słuchajcie, to jest Spontan od pana Michała Szczygła. Jeżeli się tutaj deklinuje, a jeżeli nie, to Michała Szczygieł. Tu będzie bez kapodastra. Ok, włączę sobie tekst, żeby tu wam troszeczkę też pofałszować. Czyli mamy w ten sposób. Czyli gramy akord d-moll. Dół delikatny, dół mocny i góra dół. Kolejnym akordem jest akord G-dur. Jest dokładnie zagrano tak samo jak przed chwilą ten d-moll, tylko że z dodatkowym uderzeniem w dół, czyli jest delikatny, mocny, góra, dół, góra. Ok? Czyli jest d-moll, G-dur, tu już z powrotem. I następny akord to jest A-moll i A-moll na G-dur, czyli to, co przed chwilą zagrałem, nie? To jeszcze raz. D-moll, G-dur, A-moll. A-moll na G-dur. D-moll, G-dur i A-moll. I A-moll na G-dur. Z tekstem by było mniej więcej w ten sposób. Chcę wyjechać stąd, by odświeżyć pamięć i wyostrzyć wzrok. Widzieć tylko mniej i mniej i mniej zapada zmrok i tak dalej, i tak dalej. I w refrenie dokładnie tak samo. Czy jest trzymam na dystans strach, potem żegam na wiatr, by pozwolić się nieść. Lubię spontana parę ma wad, lubię spontan i tak.
No jeszcze nie potrafiłem synchronizować tego bicia razem z grą, ale słabo znam tą piosenkę, także myślę, że i tak było w miarę ok wytłumaczone, prawda? Przechodzimy dalej, bo to jest łatwe, proste i przyjemne. Oczywiście, jeżeli się ten schemat już fajnie wyćwiczy, szczególnie z tym biciem, bo nie jest jakoś bardzo proste, tak jak bicie harcerskie na przykład. Ok, kolejną piosenkę, którą mam tutaj zapisaną i otwartą, to jest, słuchajcie, Beata Kozidrak, Bliżej. Też pioseneczka, która sobie teraz tam w różnych stacjach radiowych krąży. I tutaj podobna sytuacja, trzy akordy tak naprawdę. Będziemy grać D-dur, E-moll i C-dur dwa razy, w sensie D, E, C, C. I w tej piosence, słuchajcie, będziemy grać biciem harcerskim, także razem z tekstem powinno to brzmieć w ten sposób. Szukam sobie tego blasku, jest jak wulkan moje miasto i tak dalej, a w refrenie i wiem na pewno chcę być bliżej, jeszcze bliżej, zanurzyć się w ten czas, gdy byłam w niebie blisko ciebie. Czyli cały czas przez całą piosenkę D-dur, E-moll, C-dur, C-dur. Tyle. Przechodzimy dalej. Kolejną piosenką, o którą mnie prosicie, jest piosenka pod tytułem Zaczynam oddychać od Kasjana Cieśli. Cieśli, tak. I słuchajcie, tutaj będziemy grać C-dur, C-dur, A-moll, F-dur. Kolejna bardzo prosta piosenka. Jeżeli chodzi o bicie, bicie harcerskie niepełne, czyli to, które było w Riptide. I dwa razy na każdy akord, ok? Czyli powinno to brzmieć w ten sposób. Tamto lato, jakby wczoraj, potem jakiś drętwy film. I tak dalej. Nie kojarzę za bardzo tej piosenki niestety. Znaczy bardziej kojarzę refren, czyli choć pod wiatr idę, gdzie mnie gna, wzywam nowy świat. Zaczynam oddychać, to nie grzech, wierzę, że ty też teraz masz swój cel. Zaczynam oddychać. Nie potrafię tak wysoko śpiewać bez fałszu niestety, ale robię wszystko, co w mojej mocy. Kolejna prosta piosenka, Daria Zawiałow. Znaczy w sumie tak naprawdę ta piosenka jest najtrudniejsza z tych wszystkich, więc tutaj nie że aż taka prosta. I teraz tak, w tamtych piosenkach nie potrzebowaliśmy kapodastra, były w miarę proste akordy. Tutaj już ja bym polecał, ponieważ akordy, jakie tutaj będziemy wykorzystywać, to jest, słuchajcie, tak, Gis-moll, Cis-moll, to w ten sposób, ewentualnie tutaj, E-dur, H-dur i Dis-dur. A jeżeli będziemy mieć, słuchajcie, kapodaster, chociażby na pierwszym progu, to już mamy fajniejsze akordy, bo będzie tak. Będzie, słuchajcie, G-moll, C-moll, Dis-dur, B-dur i D-dur. Więc tutaj mamy tylko jeden taki trudny akord, czyli B-dur. Czy coś tutaj jeszcze da się zrobić, żeby były naprawdę proste akordy? Na progu czwartym moglibyśmy użyć i by był wtedy E-moll, A-moll, C-dur, G-dur, E-moll, A-moll, C-dur, H-dur. Bo ogólnie jest tak, że będziemy grać cztery akordy. Zagram, omówię to, słuchajcie, z kapodastrem na pierwszym progu. Będziemy grać sekwencję 8 akordów, z tym, że trzy z nich będą takie same. Czyli po prostu będzie G-moll, C-moll, Dis-dur i B-dur. A w drugim obrocie będą te trzy akordy te same początkowe, czyli jest G-moll, C-moll, Dis-dur i D-dur na końcu. Dobra? Czyli tak jakby ostatni akord tylko się zmieniał. Z B-dura na D-dur. Jeszcze raz. G-moll, C-moll, Dis-dur, B-dur albo G-moll, C-moll, Dis-dur, D-dur. Dokąd tak pędzisz znów, nie pytasz już nikogo o drogę. Nieważne deszcz i chłód, gdy lecisz, gdy ucieka odpowiedź. Też nie do końca kojarzę tę piosenkę, nie do końca ją znam. Znaczy kojarzyć kojarzę, ale nie znam ją tak, żeby zagrać bezbłędnie. Ale oczywiście refren jest mi bardziej znajomy. Czyli jest: biegniemy przed siebie na horyzoncie, nie patrzymy nigdy w tył. Biegniemy przed siebie prosto na oślep, nie patrzymy nigdy. Ok, czyli cały czas G-moll, C-moll, Dis-dur i na końcu albo B-dur za, powiedzmy, w nieparzystych razach, a w parzystych razach D-dur. Nie powiedziałem jeszcze bicie szybkie, ewentualnie bicie szybkie plus, tak jak ja to zagrałem, ale mi się wydaje, że już jesteście w stanie odczytywać te bicie, które tutaj stosuję. Jeżeli nie, to mówię bicie szybkie, ewentualnie szybkie z plusem. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy Wam się podobał ten film, ten materiał, taki styl w ogóle opowiadania o tych utworach, omawiania, czy jednak wolicie z opracowaniem i żeby każdy utwór był osobno. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym materiale. Miłego szarpania, cześć!